Przyszli Ruscy i zaczęli coś e, do Polaków, co śpiewali, e, się pruć. I tam Polacy zaczęli się z nimi bić, zaczęły latać szklanki i tak dalej, wszyscy uciekli, a tato mnie za fraki, gdzie lecisz? Zostajemy, oglądamy, nie?
Cześć, Aleksandra Wtorczak, Goniec Sport, a wraz ze mną Maksymilian Wiewiór Wiewiórka, wygrany dzisiejszego turnieju Fame dwadzieścia, półtora miliona złotych na twoim koncie i sygnet.
Tak, tak, tam jeszcze, jeszcze nie na moim koncie, dopiero przelew dostanę, ale tak, no, yy, niesamowite uczucie, jestem mega szczęśliwy.
W którym momencie ty wiedziałeś, że to jest, jest twoja wygrana? Czy do końca nie wiedziałeś?
No do końca nie byłem pewny, znaczy yy, gadałem z trenerami, to mówili, że raczej wygrałem, ale to było takie nie, nie, niepewne, nie? Nie, nie, nie była taka pewna, że go zdominowałem, Ra- wiedziałem, że raczej wygrałem, ale, ale zobaczymy, nie?
Rozmawiałam z twoim tatą i on zdradził mi, że wy kiedyś na y, ogródkach y, robiliście jakieś ustawki, znaczy zostawaliście na jakichś ustawkach. I ty...
Nie, nie, to nie była, to nie było coś takiego, po prostu jak było Euro dwa tysiące dwanaście, chyba o tym, o to chodzi, e, siedzieliśmy w barze na tym, ja chyba miałem wtedy dwanaście lat, siedzieliśmy w barze e, na ogródku barowym i tam przyszli Ruscy i zaczęli coś e, do Polaków, co śpiewali, e, się pruć i tam Polacy zaczęli się z nimi bić, zaczęły latać szklanki i tak dalej, wszyscy uciekli, a tato mnie za fraki, gdzie lecisz?
No. No, no, tak, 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 tak. Tak. Mhm, tak.
Zostajemy, oglądamy, nie?
No i właśnie się z twoim tatą śmiałam, wspominając tą, tę historię, że zostałeś do tej pory i nie zawróciłeś, nie odpuściłeś i właśnie teraz jesteś tutaj mistrzem i zwycięzcą.
Mistrzem to już jestem po pierwsze podwójnym i to już byłem, nie? A teraz jestem zwycięzcą turnieju z Sygnetem, także, także super.
Jak się czujesz z tym, że pokonałeś w ogóle w tym wszystkim Amadeusza i to...
Bardzo dobrze, bardzo dobrze się z tym czuję, cieszę się.
Bo on chyba jednak był podłamany mocno tym, że z tobą potem w tym turnieju przegrał.
No, na jego miejscu też bym był, no, wiesz. <laughs> No, co mam ci powiedzieć?
Twój tata powiedział, że ym, będziesz sam decydował o tym, co zrobisz z wygraną, a ja jestem ciekawa bardzo, w co ty ją zainwestujesz.
No, zainwestuję ją, jeszcze nie jestem pewny w co dokładnie, bo myślałem o flipach, ale też autach na wynajem, więc może to podzielę, może jeszcze w co innego zainwestuję, więc jeszcze na sto procent nie jestem pewny, ale na pewno nie wydam tego, tylko zainwestuję i będę wydawać dopiero pieniądze, które... No tak, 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 dokładnie.
Będą na siebie pracować. No i bardzo słusznie. Twój tato też cię pochwalił za to, że stałeś w obronie do samego końca swojej kobiety, swojej partnerki i też ci, no, i też ci za to y, gratuluję, podziwiam i jakby popieram, bo
No a jak miałem jeszcze, co, co to za... To chyba normalne, chyba każdy facet by się tak zachował.
no chyba nie wszyscy tacy są.
No nie wiem.
Ale szacun i jakby tak samo jakby chciałam to, żeby to wybrzmiało. No a powiedz mi, czy kto był najtrudniejszy w tej drabince dla ciebie?
Wiesz co, no najtrudniejsze wychodzi na to, że był Bratan, no dlatego, że po prostu ta, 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 ta walka była taka na równi, na, tak, wyrównana, no.
Było ostatnie? Wyrównana. Mhm.
Z Ferrari nie była wyrównana, wszyscy pięciu sędziów, wszystkich pięciu sędziów dało na mnie, nie?
Mhm.
Więc z Ferrari nie była, nie było wyrównanej walki, a tutaj już trochę.
A obawiałeś się, że um, bardziej się obawiałeś Josefa, czy jednak, ym, bo...
To już była wyrównana. Nie, Josefa to się najmniej obawiałem, szczerze powiedziawszy. Po ostatniej walce z nim zakładałem, że to raczej, raczej on daleko nie zajdzie, a tu zaskoczył, zaskoczył.
A. Ale duże emocje w ogóle daliście na, na tym, w tym całym finale, dlatego że raz ty przeważałeś, potem on przeważał, trzecia runda nagle decydująca.
Tak, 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 tak,
Co ty miałeś w głowie wtedy?
tak, tak. No kurde, no, na początku wiesz, było lipa, kurde, dostałem ten, a potem ten backfist i kurde, ja, ja teraz, moja runda druga i tą trzecią i kurde, ci powiem, mega, nie, to wiesz, tak żeby tylko, żeby nie dostać, nie, żeby się nie wpierdzielić, trzeba go atakować, ale tak, żeby nie dostać, nie, no, było, było mocno, nie.
Ja widziałam też, że przed samym werdyktem Joseph to miał taką minę poważną, a ty miałeś taką lekko zadowoloną, uśmiechniętą, ale też niepewną.
Tak, też nie, nie, nie byłem pewny, nie byłem, znaczy, trenerzy mi mówili, że raczej wygrałem, też mi się tak wydawało, ale to nie była taka walka, że go, ta runda, nie, że go zdominowałem, biłem go ile chciałem i tak dalej, była taka wyrównana, nie, więc, więc no widzisz, a i tak było pięciu sędziów i dwóch dało na Bratana, tak, no, tak, tak, więc, więc widzisz, no.
Tak, bo to nie jednogłośna decyzja, nie? Mimo wszystko. No dobra, a Max, powiedz mi jeszcze, bo wiadomo, z wygraną no to swoją drogą, a z sygnetem będziesz teraz chodził, chwalił się, czy raczej schowasz gdzieś na miejsce w półce?
Y nie, no schodził będę, chodził będę z sygnetem, nie, chodził.
Na półce. Żeby ci nikt nie chciał go zabrać potem, bo wiesz, czasami cenne rzeczy się fajnie trzyma gdzieś tam, wiesz, schowane na półce i sobie można oglądać, tak, puchary.
Tak, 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 tak.
A ty będziesz, będziesz trzymać.
Nie, nie, no będę go trzymał, będę, będę go trzymał, tak.
No i bardzo dobrze. To jeszcze ostatnia kwestia, bo wiem, że chcesz już uciekać też. Jest późno bardzo, moi drodzy. Wiewiór daje wywiady do samego końca, także szacuneczek. Powiedz mi, czy ty we frikach jeszcze widzisz kogoś, z kim chciałbyś tak zawalczyć, pokonać go?
Tak, tak, no na pewno, na pewno znajdzie się dużo przeciwników.
Ale chyba teraz na najbliższym czasie odpoczynek stawiasz, co?
No myślę, że tak, że teraz bym odpoczął.
I gdzieś jakieś plany na wyjazd, coś, czy
No, bym gdzieś pojechał, ale nie mam paszportu, to muszę sobie wyrobić.
to sobie wyrobisz paszport na spokojnie, polecisz i, i będzie na pewno wszystko fajnie.
No.
I co, Max? No gratuluję jeszcze raz, no zwycięzca Fame dwadzieścia, to jest właśnie on, moi drodzy.
Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.